To zaczęło się od zwykłego sprawdzianu z historii. Pamiętam, że była środa, a pani od polskiego zastępowała nieobecnego nauczyciela. Rozdała kartki, ale zanim zdążyliśmy zacząć, z sufitu spadła mucha. Normalna rzecz, prawda? Tylko że ta mucha nie zachowywała się normalnie. Lądowała na ławkach, zataczała idealne koła, jakby coś rysowała. Ktoś się roześmiał, ale nauczycielka nagle zamilkła i wpatrywała się w owada. Mucha usiadła na moim zeszycie. Wtedy zobaczyłem, że ma na grzbiecie coś, co wyglądało jak malutki metalowy guzik. To nie jest zwykła mucha, szepnął ktoś z tyłu. Pani od polskiego podeszła bliżej, ale zanim zdążyła cokolwiek zrobić, mucha poderwała się w powietrze i poleciała w stronę tablicy. Zatrzymała się na środku i zaczęła pisać. Powoli, jakby ktoś nią sterował, układała się w słowa: nie patrzcie w górę. Wszyscy zamarli. To jakiś żart? Zapytał ktoś. Mucha nagle spadła na podłogę, martwa. Wtedy zgasło światło. Z korytarza dobiegł odgłos kroków. Ciężkich, nierównych, jakby ktoś ciągnął za sobą coś po podłodze. Zamknijcie drzwi, wysyczała nauczycielka, ale drzwi same się zatrzasnęły. Z okna zobaczyliśmy, że na boisku stoi trzech mężczyzn w czarnych kombinezonach. Patrzyli w naszą stronę, ale nie mieli twarzy. To znaczy mieli, ale gładkie, jakby ktoś wymazał im oczy, nosy, usta. To ćwiczenie, powiedziała pani, ale jej głos drżał. Musimy zostać w klasie. Po godzinie wszystko wróciło do normy. Światło zapaliło się samo, drzwi były otwarte, a na tablicy nie było śladu po musze.